Eloszka, tu MLGKarolol i lecimy z szybkim materiałem po streamie. Pierwszym streamie, jaki Bungie nam pokazało i nie mam zamiaru tutaj analizować każdej kolejnej sekundy, tylko podzielę się z wami tym, co najbardziej zapamiętałem, co najbardziej mi się rzuciło w oczy i co mnie najbardziej cieszy. Ciekawi mnie jeszcze, ile zobaczymy streamów w przyszłości, kiedy kilka osób chodzi po towerze i my musimy oglądać od kupca do kupca, co się zmienia. I teraz tak, pierwszą rzeczą, o której chciałem wspomnieć, to infuse, infuzję broni, czyli levelowanie, to co było zapowiedziane, levelowanie broni poprzez rozbijanie, poprzez poświęcanie innego uzbrojenia. Mam nadzieję, że ta zmiana w jakiś sposób zostanie w grze, że już po prostu to będzie to, co jak już wspomniałem na przykład w podcaście czy w moim poprzednim filmiku, że to będzie to, co Bungie postanowiło już zostawić, nie jak tam eteryki i tym podobne. Dodatkowo no trochę się martwi, że znowu będziemy mieć taką samą sytuację, że jeśli jakaś broń będzie bardzo, bardzo silna, to przez następny rok będziemy poświęcać wszystkie bronie tylko, żeby nią grać. Co nie za bardzo mi się uśmiecha. Fajnie jest mieć tą samą broń, ale mam nadzieję, że nie będzie sytuacji, gdzie po prostu jakaś broń będzie tak silna, że i tak wszyscy i tak będą ją, ją jedną rozwijać. Druga rzecz, jaka mi się najbardziej rzuciła w oczy i najbardziej mnie ucieszyła, to mnogość opcji, ile Bungie dostała w rozbudowywaniu, ile Bungie dała, dało w rozbudowywaniu naszej, naszej zbroi, naszego armora. Jak tylko zobaczyłem takie perki, jak właśnie zwiększona regeneracja życia po dostaniu w twarz, na przykład granatem solarnym czy coś takiego, to są bardzo pozytywne zmiany. Jeśli będziemy mogli dostosowywać nasz ekwipunek w tak szeroki sposób, tego wcześniej w ogóle w żaden sposób nie było, a tutaj się okazuje, że będziemy mieli naprawdę ogromną kustomizację. Nie mogę się doczekać, jak w jaki sposób poznamy na przykład pełną listę perków, bo to, co teraz pokazali, ma ogromny, ogromny potencjał. I cieszę się, że w różnych materiałach o tym mówiliśmy, że byłoby fajnie, jakby taka kustomizacja się pojawiła również właśnie w postaci perków defensywnych i ofensywnych, no bo właśnie to jest ten system, o którym ostatnio wspominałem w podcaście. Możemy wybrać perk defensywny, tracimy trochę możliwości, na przykład właśnie tam widziałem, że również i jest możliwość zdobycia jakichś tam dodatkowych orbów, wiadomo, no na kolejne supery, no ale właśnie, coś za coś to bardzo dobry wybór. I nie mogę się doczekać, żeby dostosować swoją zbroję, znaleźć najlepsze przedmioty i po prostu zbudować absolutnie coś, co będzie mnie podnosiło na wyżyny możliwości mojej postaci. Tak jak na przykład zwiększona defensywa w trakcie używania subklasy związanej z solarnymi umiejętnościami, czyli Warlock, The Ram i jeszcze taka zbroja. <laughs> To na podpaleniu już w ogóle tanker totalny.
Yy, dobra, yy, Ghosty, no to to już jak wspominałem również w podcaście z Low Costem, bardzo fajna rzecz, że możemy mieć różnego rodzaju yy, ghosty. Co prawda nie wiem, po co aż tyle możemy kupić ghostów związanych ze zbieraniem planetarnych materiałów, bo na chwilę obecną w grze mamy tyle źródeł, z którego możemy dostać te materiały, że nie wiem, czy jeszcze są gracze, którzy z przyjemnością chodzą po planetach i szukają tego małego główinka. W oczy oczywiście rzuciły się całkowicie yy, przemienione jakby skiny egzotyków. Był pokazany czarny Suros. Na pewno uda mi się tutaj wkleić właśnie jego zdjęcie. I na Facebooku napisałem, że boję się i mam nadzieję, że tak nie będzie, że nowe, stare egzotyki zostały dopisane do puli właśnie jakby wszystkich egzotyków Taken King. Użyli określenia, Bungie użyło określenia Bunch of New Exotics, czyli możemy stwierdzić, że to będzie jakby taka większa część, około dziesięć dwanaście, coś takiego. I nie chciałbym, żeby nagle, nie wiem, Bad Juju, Last Word i yy, na przykład dajmy na to ten Suros były jako trzy. No, chociaż no trzymam kciuki, że nie postąpili aż tak łatwo, po prostu nie, nie jest to aż tak cheap tactics, że po prostu postanowili to jakby rozszerzyć, rozbudować. Nowe egzotyki y, są super, a stare egzotyki z nowymi perkami to coś w ogóle jeszcze, jeszcze lepszego. W ogóle duża zmiana związana jeszcze z, ze zbroją, do czego jeszcze tutaj właśnie wrócę, to to, że kiedy zakładamy egzotyczną zbroję, to jej główny perk mamy już od razu zapewniony. Nie musimy dochodzić do niego poprzez levelowanie. Od razu na przykład, jak pokazane było na streamie, mając założony Light Beyond Nemesis, czyli ten hełm z piórami dla Warlocka, od razu mamy jego szybsze wskrzeszanie i nas od razu można szybciej, szybciej wskrzeszać. Nie musimy levelować w ogóle te, tej egzotycznej zbroi, jak i innych, żeby odczuć, że mamy na sobie egzotyczną część pancerza, którego na przykład potrzebowaliśmy lub przez jakiś dłuższy czas szukaliśmy. Nowe Mantisy, nowy Gunsmith, to wszystko wygląda bardzo, bardzo pozytywnie, chociaż no właśnie trzeba zobaczyć w praniu, czy te nagrody rzeczywiście będą aż tak super, no bo jeśli zapowiadają, że można zdobyć za P V P nagrody jak z Nightfalla, to się nie mogę doczekać, czy będzie można zdobyć na przykład siedem coinów. <laughs> Więc właśnie, to dużo rzeczy, które były pokazane, musimy jeszcze poczekać. No i wiadomo, no nie da się nie cieszyć z większego Vaulta. Vault Space, który mieści w każdej zakładce po siedemdziesiąt dwa przedmioty, a jedynie mniej w zakładce tam tej ostatniej, czyli na przykład emblematów, to tam takie tam popierdółki. Ale jak najbardziej, większy Vault Space, nie wiem jak to rozwiązali, nie mam pojęcia jak to rozwiązali patrząc na konsolę poprzedniej generacji, gdzie już ten Vault był bardzo obcią-, obciążający dla ich systemów, ale widocznie Bungie zatrudniło paru magików, którzy potrafią obejść takie utrudnienia. Ostatnia rzecz, o której chciałbym wspomnieć, to fajny, bardzo fajny system właśnie tych schematów, blueprintsów, które już poznaliśmy ze screena i teraz były pokazane bezpośrednio na streamie. Otóż jak się okazuje, w momencie kiedy zdobywamy egzotyk, to jest jakby system wyciągnięty z innych gier M M O po prostu. Kiedy zdobywamy ten egzotyk, on jest już przypisany na całe nasze konto i w każdej chwili, na każdej postaci możemy sobie tego egzotyka odebrać. Co prawda musimy zapłacić Exotic Shard i chyba parę glimmerów, Ale po prostu jeśli przez przypadek salvage'ujemy, jeśli cokolwiek by nam się stało, albo jeśli jesteście graczem, który ma tylko jednego Warlocka, a chciałby mieć dwóch albo trzech, żeby na początku wykonywać po trzy razy y, rajdy czy Nightfalle, no to teraz wystarczy, że jednym kliknięciem jesteście w stanie sobie zduplikować te egzotyki. Z jednego egzotyka możecie mieć nawet ich piętnaście na całym koncie, na każdej postaci. Bardzo, bardzo duży plus, który odnosi się do wszystkiego w grze. Emblematy, shadery, statki, sparrowy, yy, zbroje, bronie. To wszystko teraz zalicza się właśnie do części naszej kolekcji, która będzie na całym koncie. Bardzo fajne. Jeśli ktoś będzie chciał was strollować, pousuwa wam konta, czy po prostu właśnie tak jak się śmiali na streamie, <laughs> wasza urocza tutaj kobieta uzna, że za dużo czasu spędzacie z Destiny i pousuwa wam jakieś przedmioty, macie na nią haka, zawsze sobie możecie je z powrotem po prostu jakby yy, właśnie przypomnieć, to znaczy, żeby wróciły na wasze konto. Stream jak najbardziej oceniam na duży plus, dużo fajnych rzeczy, dużo rzeczy, które, tak jak wspomniałem, musimy zobaczyć dopiero w praniu, ale no co, Bungie widać, że ma jakieś pomysły, jak sprawić, żeby ta gra po prostu była trochę inna i o wiele, wiele przyjemniejsza. Dzięki wielkie za wysłuchanie, mam nadzieję, że i wam stream się podobał. No myślę, że i tak największym plusem będzie Vault Space i o, i o tym będzie trochę spamu przez najbliższe dni. <laughs> Więc no co, dzięki wielkie za obejrzenie mojej reakcji, mojego tutaj wysłuchania paru moich trzech groszy. Do usłyszenia.